Siemka, w dzisiejszym odcinku damy sobie królikom jabłka i powiem i opowiem wam trochę o nich. Tutaj nic się nie zmieniło. Młode już jedzą. Niedługo zostaną od, od, oddzielone od matki. Te króliki zostaną sprzedane. Są już zarezerwowane. Zostaną sprzedane wszystkie siedem. Co do tej samicy, to samica jest zakocona. Samica jest zakocona. No i nie lada będzie wykot za cztery tygodnie. W tej klatce się dużo zmieniło. Króliki już powychodziły z gniazda. Zaczęły już wszystko jeść. Ta samica została zakocona. Samce mieszańca. No i czekamy na wykot. Ta samica również została zakocona samcem mieszańcem. Czekamy na wykot. Będą odcinki z wykotów. Tu samica została oddzielona od młodych. Samica została dopuszczona do samca Boss. No, samica do samca Boss od mojego sąsiada. Yy, młode to są trzy samce i jedna samiczka. Zostały one oddzielone tutaj, te klatki. To jest samiec mieszańca. To jest samica, ten nowy, nowy nabytek samica. Nowozelandzka, czerwona. Tutaj mamy te młode. No. Zostawcie łapkę i subskrybujcie mój kanał, komentujcie. Cześć!